piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej z siedzibą w Luksemburgu wydał orzeczenie w trybie prejudycjalnym dotyczące dwóch połączonych ze sobą spraw C osiemset cztery łamane na osiemnaście i C trzysta czterdzieści jeden łamane na dziewiętnaście. Czy wyrok ten ma wpływ na wolność religijną każdego obywatela Unii Europejskiej? Okazuje się, że tak i postaramy się wyjaśnić dlaczego. Pytania prejudycjalne skierowane przez niemieckie sądy pracy dotyczą właściwej interpretacji dyrektywy Rady dwa tysiące łamane na siedemdziesiąt osiem W E z dnia dwudziestego siódmego listopada dwutysięcznego roku ustanawiającej ogólne warunki ramowe równego traktowania w zakresie zatrudnienia i pracy. Celem tej dyrektywy jest wyznaczenie ogólnych ram dla walki z dyskryminacją ze względu na religię lub przekonania, niepełnosprawność, wiek lub orientację seksualną w odniesieniu do zatrudnienia i pracy w celu realizacji w państwach członkowskich zasady równego traktowania. Unijna zasada równego traktowania oznacza brak jakichkolwiek form bezpośredniej lub pośredniej dyskryminacji. Należy zatem rozróżnić dyskryminację bezpośrednią od dyskryminacji pośredniej. Na gruncie dyrektywy z dyskryminacją bezpośrednią mamy do czynienia wtedy, gdy osobę traktuje się mniej przychylnie niż inną osobę w podobnej sytuacji. Dyskryminacja pośrednia ma natomiast miejsce wtedy, gdy dany przepis, kryterium lub pozornie neutralna praktyka doprowadza do szczególnie niekorzystnej sytuacji dla osób danej religii lub przekonań, niepełnosprawności, wieku lub orientacji seksualnej w stosunku do innych osób. O ile dyskryminacja bezpośrednia jest zawsze prawnie niedopuszczalna, to dyskryminacja pośrednia może być dopuszczalna, o ile dany przepis, kryterium lub praktyka jest obiektywnie uzasadniona zgodnym z prawem celem, a środki mające służyć osiągnięciu tego celu są właściwe i konieczne, a więc proporcjonalne. Przyjrzyjmy się zatem obu stanom faktycznym, na podstawie których wszczęto dwa odrębne postępowania sądowe. Sprawa pierwsza dotyczy zawieszenia w pełnieniu obowiązków zawodowych muzułmańskiej pielęgniarki zatrudnionej w stowarzyszeniu prowadzącym dużą liczbę żłobków w Niemczech. Odmówiła ona przestrzegania nałożonego przez pracodawcę zakazu noszenia jakichkolwiek widocznych symboli politycznych, światopoglądowych lub religijnych w miejscu pracy, gdy mają oni kontakt z rodzicami lub ich dziećmi. Jako wyznawczyni religii islamskiej nie zgodziła się na zdjęcie chusty islamskiej w miejscu pracy.
Tymczasem przyjęta przez stowarzyszenie instrukcja administracyjna w sprawie przestrzegania wymogu neutralności oraz wydana na jej podstawie ulotka dotycząca zasady neutralności udziela następującej odpowiedzi na pytanie, czy można nosić krzyżyk chrześcijański, muzułmańską chustę lub żydowską jarmułkę. Nie, nie jest to dozwolone, ponieważ nauczyciele nie powinni wpływać na dzieci w odniesieniu do religii. Świadomy wybór ubioru podyktowanego względami religijnymi lub światopoglądowymi jest sprzeczny z zasadą neutralności. Muzułmanka w pozwie twierdzi, że w stosunku do niej miała miejsce bezpośrednia dyskryminacja i naruszona została jej wolność religijna. Sprawa druga dotyczy muzułmanki zatrudnionej w sieci drogerii na stanowisku doradcy do spraw sprzedaży oraz kasjerki. Pracodawca dwukrotnie zwracał się do niej z prośbą o zdjęcie chusty islamskiej w miejscu pracy, ale kobieta odmówiła, w związku z czym została najpierw przeniesiona na inne stanowisko pracy, w którym możliwe byłoby noszenie przez nią hidżabu. Jednak po przyjęciu przez pracodawcę wewnętrznych wytycznych zakazujących noszenia w miejscu pracy rzucających się w oczy symboli o charakterze religijnym, politycznym lub światopoglądowym o dużym rozmiarze, kobieta wniosła powództwo do sądów krajowych o stwierdzenie, że zakaz jest nieważny i o zasądzenie zadośćuczynienia za doznaną krzywdę. Sądy niemieckie w związku z toczącymi się postępowaniami i trudnościami interpretacyjnymi dotyczącymi przepisów prawa unijnego zadały Trybunałowi Sprawiedliwości Unii Europejskiej następujące pytania. Po pierwsze, czy wewnętrzna regulacja przedsiębiorstwa, która zakazuje pracownikom noszenia wszelkich widocznych symboli przekonań politycznych, światopoglądowych lub religijnych w miejscu pracy, stanowi wobec pracowników, którzy przestrzegają określonych zasad ubioru w zależności od nakazów religijnych, bezpośrednią dyskryminację ze względu na religię lub przekonania? Po drugie, czy odmienne traktowanie pośrednio ze względu na religię lub płeć, wynikające z wewnętrznej regulacji przedsiębiorstwa, zakazującej pracownikom noszenia widocznych symboli przekonań politycznych, światopoglądowych lub religijnych w miejscu pracy, może być uzasadnione wolą prowadzenia przez pracodawcę polityki neutralności politycznej, światopoglądowej lub religijnej wobec klientów lub użytkowników w celu uwzględnienia ich uzasadnionych oczekiwań?
I po trzecie wreszcie, czy zakaz noszenia w miejscu pracy widocznych symboli politycznych, światopoglądowych lub religijnych w celu zapewnienia polityki neutralności w ramach tego przedsiębiorstwa może być uzasadniony jedynie wtedy, gdy taki zakaz obejmuje wszelkie formy widocznego wyrażania przekonań politycznych, światopoglądowych lub religijnych, czy też wystarczy, aby ten zakaz ograniczał się do rzucających się w oczy symboli o dużym rozmiarze, jeśli jest realizowany w sposób spójny i konsekwentny. T S U E udzielił następujących odpowiedzi. Po pierwsze, uznał, że wewnętrzna regulacja przedsiębiorstwa zakazująca pracownikom noszenia wszelkich widocznych symboli przekonań politycznych, światopoglądowych lub religijnych w miejscu pracy nie stanowi bezpośredniej dyskryminacji ze względu na religię lub przekonania w rozumieniu tej dyrektywy, jeżeli regulacja ta jest stosowana w sposób ogólny i bez rozróżnienia. Po drugie, odmienne traktowanie pośrednio ze względu na religię lub przekonania wynikające z wewnętrznej regulacji przedsiębiorstwa zakazującej pracownikom noszenia widocznych symboli przekonań politycznych, światopoglądowych lub religijnych w miejscu pracy może być uzasadnione wolą prowadzenia przez pracodawcę polityki neutralności politycznej, światopoglądowej i religijnej wobec klientów lub użytkowników. Po trzecie, dyskryminacja pośrednia ze względu na religię lub przekonania w celu zapewnienia polityki neutralności w tym przedsiębiorstwie może być uzasadniona tylko wtedy, gdy taki zakaz obejmuje wszelkie widoczne formy wyrażania przekonań politycznych, światopoglądowych lub religijnych. W wyroku z dnia piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku T S U E precyzuje, że wprowadzenie przez pracodawcę polityki neutralności politycznej, światopoglądowej lub religijnej wobec klientów lub użytkowników w celu uwzględnienia ich uzasadnionych oczekiwań uzasadnia dyskryminację pośrednią i wola ta zasługuje na ochronę prawną pod warunkiem, że istnieje rzeczywista konieczność jej realizacji po stronie pracodawcy. Może ona wynikać z uzasadnionych oczekiwań klientów lub użytkowników, a jej brak naruszałby wolność prowadzenia działalności gospodarczej, biorąc pod uwagę charakter działalności lub kontekst, w którym się ona wpisuje, gdyż w rezultacie pracodawca poniósłby niekorzystne konsekwencje.
W efekcie zatem, w świetle zapadłego wyroku, osobista wolność religijna osoby świadczącej pracę na terytorium Unii Europejskiej nie zasługuje na uwzględnienie, a kryteria uzasadniające jej ograniczenie nie są nader trudne do zrealizowania przez pracodawcę. Choć powszechnie wiadome jest, że ubrania, które zdecydujesz się nosić, mogą wiele powiedzieć o tobie, kim jesteś, a jeśli chodzi o strój religijny, ich wybór często wypływa z tego, w co wierzysz, to w świetle orzecznictwa T S U E nie możesz liczyć na uwzględnienie możliwości uzewnętrzniania Twoich przekonań religijnych poprzez noszenie widocznych symboli lub stroju religijnego.